Jesteśmy w gospodarstwie pana Jana w powiecie obornickim. Panie Janie, proszę powiedzieć trochę o gospodarstwie. Dlaczego też wybrał pan nawigację CHCNAV z firmy NaviPolska?
Posiadam na 80 hektarów, około 80 hektarów. Cecha będzie pracowała na też około 80 hektarów. Wybrałem z powodu, że blisko jesteśmy sprzedawcy. Generalnie zasięg stwierdziliśmy, że jest bardzo dobry. Nie ukrywam, że cena jest też tam odpowiednia do tej nawigacji. Co tu jeszcze?
Mamy tu rozwiązanie Nx612, czyli produkt premium z firmy CHCNAV. Firma CHCNAV w Chinach ma 70% rynku sprzedażowego nawigacji. I teraz testowaliśmy też, jak te rozwiązanie isobus jest odbierane. Bo wcześniej mieliśmy też możliwość może sprzedania terminala współpracującego z rozsiewaczem Amazone jako osobny element nawigacji, doposażenie terminal isobusowy, ale jednak tutaj decyzja padła, że Nx612 z isobusem włożonym już typowo jako rozwiązanie wspólne.
Tak.
I jakie są efekty czy wrażenia z tego rozwiązania?
No dobre, jestem zadowolony z tego, nie? Jestem zadowolony, no efekty są jak do tej pory to się sprawdziły.
Czyli kontrol sekcja działa tak jak należy.
Tak, kontrolsekcja się działa jak się należy. Jak wyjedziemy na przycz, to się rozłączają. Na kliny, jedziemy na klinach, tak samo się poszczególne sekcje wyłączają się.
Ten rozsiewacz także ma możliwość zastosowania zmiennych map wysiewu z programem do zarządzania gospodarstwem, czy to będzie FarmMaster, czy jeszcze inne jakieś tutaj krajowe rozwiązanie, ale to myślę też kwestia już takiej praktyki, bo w sumie niedużo tego czasu upłynęło od wdrożenia systemu do użytkowania.
Tak.
To
No bardzo mało, nie? Na tą chwilę to ten czas to jest no krótki w sumie i trudno coś tam powiedzieć w większym zakresie, ale do tej pory się sprawdziło. Myślę, że tak samo będzie funkcjonowało to współpraca chyba będzie się układać dobrze, zasięg chyba będziemy tu mieć, bo do tej pory mamy, to myślę, że zasięg chyba nam się nie zgubi.
znaczy, warto wspomnieć, że wokół naszej firmy nasi klienci otrzymują także sygnał z naszej anteny RTK, więc jesteśmy poza państwowym systemem RTK, a to też jeszcze bardziej pokazuje możliwości tego produktu, bo jest to produkt premium nowej serii, pojawił się na rynku w sumie od teraz już 3 miesięcy. Pytanie też takie, czy ta funkcja tego klawisza na silniku, czy jest wykorzystywana, czy jest użyteczna, potrzebna?
Czy jest potrzebna? Oczywiście jest. Są takie momenty, że jest to wykorzystywane. Bardzo dobrze, że ten czujnik jest w standardzie, tak.
Jest w standardzie. A zerwanie kierownicy było testowane, bo też tutaj bardzo lekko akurat w modelu NX600 to przebiega. Czy jeszcze nie było tej potrzeby?
Nie, nie było takiej potrzeby, nie?
Aha.
Myślę, że chyba nie będzie.
No to cieszymy się, że jest taka, że tak produkt jest odbierany i życzymy, również dziękujemy za takie wrażenia.
Tak, pozytywnie, dziękuję bardzo.